Czy kiedykolwiek czułeś, że w życiu jest coś więcej, że czeka na odkrycie głębszy sens lub cel, jakbyś był przeznaczony do czegoś większego, czegoś, co wykracza poza przyziemną rutynę codziennego życia? Głęboko w środku wiesz, że posiadasz niewykorzystany potencjał, rezerwuar talentu i możliwości, który tylko czeka na uwolnienie. Bob Proctor, znany mówca motywacyjny i autor, wierzył, że każdy rodzi się bogaty. Nie mówił o bogactwie materialnym, ale o bogactwie ludzkiego ducha i potencjału. Nie chodzi tu o urodzenie się ze srebrną łyżką w ustach. Nie chodzi o przywileje, z którymi się urodziłeś lub nie. Chodzi o tkwiący w każdym z nas potencjał do tworzenia dobrobytu. Zdolność do transformacji naszego życia poprzez siłę naszych myśli i działań. W swoim transformującym seminarium You Were Born Rich, Urodziłeś się bogaty, Proctor odsłania sekrety do uwolnienia tego potencjału. Dzieli się spostrzeżeniami i strategiami, które mogą pomóc każdemu wykorzystać swoje wewnętrzne bogactwo. Kwestionuje konwencjonalne myślenie i zachęca jednostki do przyjęcia nowego paradygmatu, takiego, w którym bogactwo i spełnienie nie są zarezerwowane dla nielicznych szczęśliwców, ale są osiągalne dla wszystkich. Ten nowy sposób myślenia może przełamać kajdany ograniczeń i otworzyć drzwi do nieskończonych możliwości. Pierwszym krokiem do odblokowania Twojego naturalnego prawa do bogactwa jest fundamentalna zmiana sposobu myślenia. Wymaga to głębokiej, wewnętrznej zmiany w sposobie, w jaki postrzegasz siebie i swój potencjał. Musisz uwierzyć w swój własny potencjał, zanim zamanifestujesz go w świecie fizycznym. Ta wiara jest ziarnem, z którego wyrasta wszelki sukces. To jest fundament, na którym Proctor buduje swoje inspirujące przesłanie. Jego nauki mają na celu pomóc ci pielęgnować tę wiarę i przekształcić ją w namacalne rezultaty. Czy jesteś gotowy, aby sięgnąć po to, co ci się prawnie należy, aby wejść w życie pełne obfitości i spełnienia? Podróż zaczyna się od jednego kroku, decyzji, by uwierzyć w siebie i swój nieograniczony potencjał. Twój sposób myślenia jest soczewką, przez którą postrzegasz świat. Działa jak filtr, zabarwiając każde doświadczenie i interakcję. Ta soczewka może cię ograniczać lub poszerzać twoje horyzonty, w zależności od tego, jak zdecydujesz się ją ukształtować. Kształtuje twoje myśli, przekonania i ostatecznie twoje rezultaty. Historie, które sobie opowiadasz i przekonania, które wyznajesz, mogą cię napędzać do przodu lub hamować. Jeśli wierzysz, że jesteś ograniczony, stworzysz rzeczywistość pełną ograniczeń.
Ten sposób myślenia może objawiać się jako zwątpienie w siebie, strach i wahanie, uniemożliwiając ci osiągnięcie pełnego potencjału. Jak to mówi przysłowie, czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał. I odwrotnie, jeśli pielęgnujesz w sobie nastawienie obfitości, otwierasz się na nieograniczone możliwości. Ta zmiana perspektywy może prowadzić do większej pewności siebie, kreatywności i odporności. Proctor podkreśla, że wiele osób funkcjonuje w paradygmacie niedostatku. Widzą świat jako miejsce braku, gdzie zasoby są ograniczone, a możliwości nieliczne. Zupełnie jak pan Maluśkiewicz i wielki świat. Wierzą, że nie ma wystarczająco dużo dla wszystkich, co prowadzi do rywalizacji, strachu i mentalności niedostatku. Ten system przekonań sprzyja atmosferze stresu i niepokoju, w której ludzie czują, że muszą ciągle walczyć o swoją część. Aby wyrwać się z tego ograniczającego systemu przekonań, musisz zmienić swój paradygmat na paradygmat obfitości. Oznacza to uznanie, że jest więcej niż wystarczająco dla każdego i że możliwości są nieskończone. Ta zmiana zaczyna się od uznania, że wszechświat jest nieskończenie obfity. Świat przyrody wokół nas jest tego dowodem, z jego niekończącymi się cyklami wzrostu i odnowy. Nie brakuje bogactwa, możliwości ani zasobów. Jedyne ograniczenia to te, które sami sobie narzucamy poprzez nasze przekonania i postawy. Kiedy akceptujesz tę prawdę, zaczynasz postrzegać świat inaczej. Zaczynasz dostrzegać obfitość, która cię otacza i mnóstwo dostępnych możliwości. Stajesz się świadomy niezliczonych możliwości, które cię otaczają. Ta świadomość może cię zainspirować do podjęcia odważnych działań i dążenia do swoich marzeń z nową energią. Pamiętaj, twoje myśli mają moc, mają zdolność kształtowania twojej rzeczywistości i wpływania na twoją przyszłość. Mają moc tworzenia lub niszczenia. Wybierając myśli, które są zgodne z obfitością, możesz uwolnić się z kajdan ograniczeń i strachu. Świadomie wybierając myśli, które są zgodne z obfitością, dajesz sobie siłę do zamanifestowania pożądanej rzeczywistości. Ta praktyka pozytywnego myślenia i wizualizacji może odmienić twoje życie, otwierając drzwi do nowych możliwości i doświadczeń. Czy zauważyłeś kiedyś, że to, na czym się koncentrujesz, zdaje się rozszerzać? To właśnie prawo przyciągania w działaniu. To uniwersalne prawo mówi, że podobne przyciąga podobne. Tak jak mówi przysłowie, ciągnie swój do swego. Innymi słowy, twoje myśli, przekonania i emocje działają jak magnesy, przyciągając do ciebie doświadczenia, które odpowiadają ich wibracjom. Jeśli ciągle rozmyślasz o braku i ograniczeniach, przyciągniesz do siebie jeszcze więcej tego samego. Jak to mówią, biednemu zawsze wiatr w oczy.
Jeśli jednak skupisz się na obfitości, wdzięczności i tym, co chcesz stworzyć, zestroisz się z energią dobrobytu. Pamiętaj, że myśli kształtują rzeczywistość. Proctor był żarliwym orędownikiem zrozumienia i wykorzystania prawa przyciągania. Podkreślał on wagę jasności, wiary i niezachwianego przekonania w niewidzialne siły działające na twoją korzyść. Mówił, że wiara czyni cuda, od wiary wszystko się zaczyna. Pamiętaj, jesteś potężnym twórcą. Świadomie kierując swoimi myślami i emocjami, możesz zamanifestować życie swoich marzeń. Wizualizacja to potężne narzędzie do manifestowania swoich pragnień. Pozwala stworzyć mentalny obraz celów i marzeń, dzięki czemu wydają się one bardziej namacalne i osiągalne. Kiedy żywo wyobrażasz sobie swoje cele, tak jakby już zostały osiągnięte, wysyłasz potężny sygnał do swojej podświadomości. Ta mentalna próba pomaga dostosować myśli i działania do aspiracji. To z kolei wpływa na twoje działania i zachowania, napędzając cię w kierunku pożądanego rezultatu. Wizualizując sukces, budujesz pewność siebie i motywację, które są kluczowe do pokonywania przeszkód i utrzymania koncentracji. Proctor zachęca uczestników do stworzenia jasnego obrazu swojego idealnego życia. Wierzy, że klarowność wizji jest niezbędna do manifestowania marzeń. Jak to wygląda? Jak się czujesz? Jakie dźwięki słyszysz? Zaangażuj wszystkie zmysły, aby uczynić to doświadczenie jak najbardziej realnym. Im bardziej szczegółowa jest twoja wizualizacja, tym bardziej skuteczna będzie. Zaangażuj wszystkie zmysły i doświadcz emocji związanych z osiągnięciem swoich celów. Systematyczność jest kluczowa. Regularna praktyka wzmacnia ścieżki neuronowe związane z pożądanymi rezultatami. Tak jak sportowiec, który wizualizuje swój występ przed ważnym meczem, regularna wizualizacja wzmacnia twoje pragnienia i programuje podświadomość na sukces. Sportowcy, jak na przykład Adam Małysz, używają tej techniki, aby poprawić swoje wyniki i osiągnąć szczytową formę. Pamiętaj, że twój umysł nie odróżnia tego, co jest prawdziwe, od tego, co jest żywo wyobrażone. Dlatego wizualizacja jest tak potężnym narzędziem. Konsekwentnie wizualizując pożądane rezultaty, sprawiasz, że stają się one realne, zwiększając prawdopodobieństwo ich manifestacji. Im więcej ćwiczysz, tym bardziej naturalne się to staje i tym bliżej jesteś do osiągnięcia swoich marzeń.
Twój wizerunek to mentalny obraz, jaki masz o sobie. Obejmuje on twoje przekonania, wartości i postrzeganie twoich możliwości. Proctor podkreśla, że twój wizerunek odgrywa kluczową rolę w przyciąganiu bogactwa i sukcesu. Jeśli masz negatywny wizerunek, możesz podświadomie sabotować swoje wysiłki, wierząc, że jesteś niegodny lub niezdolny do osiągnięcia swoich celów. Jak to mówią, sam sobie szkodzisz. Z drugiej strony, pozytywny wizerunek działa jak magnes, przyciągając możliwości i zasoby, które odpowiadają twojemu podwyższonemu postrzeganiu siebie. Można by rzec, płynie do ciebie jak Wisła. Aby poprawić swój wizerunek, zidentyfikuj i zakwestionuj ograniczające przekonania. Zastąp negatywny dialog wewnętrzny pozytywnymi afirmacjami. Skup się na swoich mocnych stronach i świętuj swoje osiągnięcia, nawet te najmniejsze. Każdy sukces, nawet mały kroczek, to powód do dumy. Pamiętaj, jesteś godzien obfitości, zasługujesz na pełnię życia. Kultywując pozytywny wizerunek, stajesz się magnesem dla bogactwa i sukcesu, których pragniesz. Fortuna kołem się toczy, a pozytywne nastawienie to pierwszy krok do jej zdobycia. Praktyczne kroki do wolności finansowej. Chociaż nastawienie jest najważniejsze, Proctor nie unika praktycznych strategii. Dostarcza praktycznych kroków, aby przejąć kontrolę nad swoimi finansami i stworzyć trwały majątek. Zacznij od śledzenia swoich dochodów i wydatków. Ta świadomość jest kluczowa dla zidentyfikowania obszarów, w których można zmniejszyć wydatki i zwiększyć oszczędności. Opracuj budżet, który jest zgodny z Twoimi celami finansowymi i zobowiąż się do jego przestrzegania. Zbadaj dodatkowe źródła dochodu. Może to obejmować rozpoczęcie dodatkowej pracy, inwestowanie w nieruchomości lub realizację projektu, który generuje dochód i jest Twoją pasją. Pamiętaj, że wolność finansowa nie polega na wyrzeczeniach. Chodzi o dokonywanie świadomych wyborów, które są zgodne z Twoimi wartościami i długoterminowymi celami. Referencje. Prawdziwi ludzie, prawdziwe rezultaty. Seminarium Urodziłeś się bogaty wpłynęło na niezliczone życia na całym świecie. Uczestnicy z różnych środowisk dzielą się inspirującymi historiami przemian i sukcesów. Od przedsiębiorców doświadczających gwałtownego wzrostu biznesu po osoby pokonujące trudności finansowe i osiągające wolność finansową, te referencje są dowodem na siłę nauk Proctora. Te historie służą jako mocne przypomnienie, że jeśli oni mogą to zrobić, to ty też możesz. Jak mawiał nasz wieszcz Adam Mickiewicz, mierz siły na zamiary. Zasady przedstawione na seminarium mają uniwersalne zastosowanie i przynoszą wymierne rezultaty, gdy są konsekwentnie stosowane.
Bob Proctor. Dziedzictwo wzmocnienia. Bob Proctor poświęcił swoje życie wspieraniu jednostek w osiąganiu ich pełnego potencjału. Jego własna droga od zmagającego się sprzedawcy do światowej sławy mówcy motywacyjnego i autora jest świadectwem transformacyjnej mocy jego nauk. Pasja Proctora, jego mądrość i niezachwiana wiara w ludzkiego ducha wciąż inspirują miliony na całym świecie. Niczym drogowskaz dla współczesnego człowieka wskazuje ścieżkę ku lepszemu jutru. Jego dziedzictwo żyje poprzez jego książki, seminaria i niezliczone życia, których dotknął. Jego przesłanie jest ponadczasowe i trafia do ludzi z różnych środowisk, niczym uniwersalny język sukcesu. Jego nauki oferują mapę drogową do odkrycia Twojego wrodzonego potencjału i stworzenia życia pełnego obfitości, spełnienia i celu. Znajdź w sobie siłę, by jak bohaterowie Sienkiewicza pokonywać przeciwności losu i sięgać po swoje marzenia. Twoja podróż do obfitości zaczyna się teraz. Jesteś zdolny do osiągnięcia niezwykłych rzeczy. Stać cię na wiele. Moc stworzenia życia swoich marzeń tkwi w tobie. Seminarium Boba Proctora Urodziłeś się bogaty dostarcza narzędzi i wiedzy potrzebnych do uwolnienia Twojego pełnego potencjału i sięgnięcia po należne Ci bogactwo. Zrób pierwszy krok już dziś. Nie odkładaj na jutro. Skorzystaj z zasad przedstawionych w tym seminarium i zaangażuj się w konsekwentne działanie. Działaj regularnie, jak Małysz trenował skoki. Podróż może nie zawsze być łatwa, ale nagrody są niezmierzone. Jak zdobywanie korony gór Polski wymaga wysiłku, ale satysfakcja jest ogromna. Pamiętaj, nie jesteś sam. Jesteśmy z tobą, jak kibice z polską reprezentacją. Wielu innych przeszło tę drogę przed tobą i osiągnęło niezwykłe rezultaty. Pomyśl o Marii Skłodowskiej-Curie czy Robercie Lewandowskim. Uwierz w siebie, zaufaj procesowi i obserwuj, jak twoje życie zmienia się w sposób, którego nigdy nie uważałeś za możliwy. Z wiarą w siebie góry możesz przenosić.